Pismo Święte zawiera osiem opisów ludzi niewidomych, którzy zostali uzdrowieni przez Jezusa. W jaki sposób Jezus dokonywał tak zdumiewających rzeczy? Czy z naukowego punktu widzenia możliwe jest przywrócenie wzroku osobie niewidomej? I czy istnieje jakieś wyjaśnienie, w jaki sposób Jezus dokonał tego dwa tysiące lat temu? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. Biblia zawiera osiem fragmentów opisujących sytuacje, w których Jezus przywraca wzrok niewidomym. Niektóre z nich posiadają pewne elementy wspólne. Najwięcej, bo aż pięć przypadków przywrócenia wzroku, opisuje Ewangelia Świętego Mateusza. Dwa przypadki dotyczą uzdrowienia wielu niewidomych. W pierwszym przypadku podczas pobytu nad Jeziorem Galilejskim do Jezusa przyszły wielkie tłumy ludzi, którzy przyprowadzili z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych i położyli ich u nóg Jego, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą i wielbiły Boga Izraela. W drugim przypadku Jezus przebywał w świątyni, wtedy podeszli do Niego niewidomi i chromi i uzdrowił ich. W obu przypadkach mamy do czynienia z uzdrowieniami wielu niewidomych. Ewangelista nie podaje jednak liczby uzdrowionych oraz sposobu przywrócenia im wzroku. Jeden z fragmentów opowiada o opętanym, któremu Jezus przywrócił między innymi wzrok. Wówczas przyprowadzono mu opętanego, który był niewidomy i niemy. Uzdrowił go, tak że niemy mógł mówić i widzieć. W kolejnym fragmencie Ewangelii Świętego Mateusza Jezus przebywa w swoim mieście i po wyjściu z domu zwierzchnika, w którym przywrócił życie zmarłej dziewczynce, dwóch niewidomych szło za Jezusem i wołali: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. W powyższym opisie podkreślono, że niewidomych uzdrowiła ich własna wiara w moc Jezusa. Kolejny przypadek uzdrowienia niewidomych miał miejsce, gdy Jezus z wielkim tłumem wychodził z Jerycha. Wówczas dwóch niewidomych siedziało przy drodze. Słyszeli, że przychodzi tamtędy Jezus i zaczęli wołać: Panie, ulituj się nad nami, synu Dawida. Jezus przystanął, kazał ich przywołać i zapytał: Cóż chcecie, żebym wam uczynił? Odpowiedzieli mu: Panie, żeby się oczy nasze otworzyły.
Jezus więc zdjęty litością dotknął ich oczu, a natychmiast przejrzeli i poszli za nim. W tym fragmencie mocą sprawczą cudu przywrócenia wzroku niewidomym był dotyk Jezusa. Jezus pełen miłości i miłosierdzia dotyka ich oczu i natychmiast odzyskali wzrok. W Ewangelii Łukasza mamy opis uzdrowienia niewidomego, który zawiera elementy wspólne z dwóch opisów świętego Mateusza. Gdy Jezus zbliżał się do Jerycha, przy drodze siedział niewidomy, który żebrał. Niewidomy dowiedział się od tłumu, że zbliża się Jezus. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie, a gdy się zbliżył, zapytał go: Co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Jest to kolejny fragment, w którym niewidomego uzdrowiła wiara w boską moc Jezusa. Kolejne dwa fragmenty z Ewangelii Świętego Jana oraz Ewangelii Świętego Marka zawierają pewien niezwykle interesujący szczegół. Jezus przebywał w świątyni. Ujrzał pewnego człowieka, który był niewidomy od urodzenia. Uczniowie zapytali Jezusa, czy to rodzice, czy sam niewidomy zgrzeszył, że urodził się niewidomym. Jezus im odpowiedział, że grzechu nie popełnił ani niewidomy, ani jego rodzice. Po prostu tak się stało, by na nim objawiły się sprawy Boże. Jezus splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: Idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. Sąsiedzi nie wiedzieli, czy ów niewidomy faktycznie zaczął widzieć, czy jest to tylko ktoś do niego podobny. On natomiast opowiedział im, w jaki sposób Jezus przywrócił mu wzrok. Z kolei święty Marek opisuje historię, w której Jezus i jego uczniowie przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzono do niego niewidomego z prośbą, by go uzdrowił. Jezus ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał: Czy widzisz co? A gdy przejrzał, powiedział: Widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. W obu powyższych fragmentach Jezus przywraca wzrok niewidomym własną śliną. W pierwszym przypadku była to ślina wymieszana z ziemią, w drugim zaś sama ślina. Zupełnie jakby miała ona jakieś magiczne właściwości. Mając na uwadze powyższe fragmenty Pisma Świętego, nie sposób znaleźć jednej uniwersalnej metody przywracania przez Jezusa wzroku niewidomym. Każdy przypadek nieco się różni. W niektórych opisach kluczowa jest wiara chorych w uzdrowienie, w innych natomiast Jezus uzdrawia, wykorzystując swą ślinę. Czy wobec powyższego możliwe jest uzdrowienie niewidomego? Co na ten temat mówi nauka?
Przywrócenie wzroku niewidomym zawsze było uważane za cud. Zarówno święta Łucja, patronka niewidomych, jak i święty Franciszek z Asyżu podobno dokonali kilku takich cudów. Niedawno świętemu Szarbelowi, libańskiemu maronickiemu mnichowi, który zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, przypisuje się przywrócenie wzroku trzydziestoletniej matce trójki dzieci, która w dwa tysiące siedemnastym roku modliła się nad relikwiami świętego w kościele w Phoenix. Obecnie współczesna medycyna wydaje się oferować świecki cud, potencjalne przywrócenie wzroku wielu niewidomym. Artykuł z Nature Medicine z dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku donosi o pierwszym przypadku odzyskania wzroku przy użyciu nowej techniki biologii eksperymentalnej zwanej optogenetyką. Optogenetyczna kontrola aktywności neuronalnej była początkowo przewidziana jako sposób na zbadanie wewnętrznych sekretów głębokich funkcji mózgu. Stymulacja mózgu poprzez wszczepienie źródła światła głęboko w różne obszary mózgu powiedziała naukowcom, jak wpływać na aktywność nerwową poprzez włączanie lub wyłączanie określonej komórki. Ta taktyka modulacji, aktywacji lub hamowania jednego konkretnego neuronu doprowadziła do odkrycia obwodów mózgowych leżących u podstaw wielu rodzajów zachowań. Kiedy foton, czyli światło, wpada do oka, jest wychwytywany przez komórki fotoreceptorów w siatkówce. Komórki fotoreceptorowe wysyłają następnie sygnał elektryczny do sąsiednich komórek, znanych jako komórki zwojowe. Komórki zwojowe mogą identyfikować ważne cechy widzenia, takie jak ruch. Połączone sygnały są następnie wysyłane do nerwu wzrokowego, który zapewnia przepływ informacji wzrokowych do kory. Dwie z głównych przyczyn ślepoty, czyli zwyrodnienie plamki żółtej związane z wiekiem i barwnikowe zwyrodnienie siatkówki, są spowodowane śmiercią fotoreceptorów. Jednak nawet po tym, jak A M D lub R P spowodowały śmierć fotoreceptorów, pozostała część siatkówki pozostaje nienaruszona. Przynajmniej potencjalnie siatkówka może nadal funkcjonować. Tak więc, gdyby komórki zwojowe siatkówki mogły wytwarzać światłoczułe białko, przepływ informacji związanych ze wzrokiem do mózgu mógłby zostać odnowiony. Międzynarodowy zespół naukowców podjął się wyzwania wykorzystania optogenetyki do przywrócenia wzroku niewidomemu pacjentowi. Pacjentem był pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna z Paryża, który czterdzieści lat temu całkowicie stracił wzrok z powodu barwnikowego zwyrodnienia siatkówki. Celem było wykorzystanie technik optogenetycznych do przekształcenia komórek zwojowych w nowe komórki fotoreceptorowe. Wykorzystano białko optogenetyczne oraz wyposażono pacjenta w specjalne gogle wykrywające zmiany natężenia światła otoczenia i wyświetlające odpowiednie impulsy świetlne na siatkówkę pacjenta. Impulsy świetlne zostały zaprojektowane do aktywacji komórek zwojowych siatkówki pacjenta, które zostały przekształcone w komórki receptorowe przez wstrzyknięcie wektora wirusowego zawierającego światłoczułe białko, znane jako Crimson R.
Siedem miesięcy później niewidomy pacjent zaczął zgłaszać oznaki poprawy wzroku. Za pomocą gogli jego optogenetycznie wzmocnione widzenie pozwalało mu konsekwencje lokalizować, dotykać i liczyć przedmioty umieszczone na białym stole przed nim. Współcześnie naukowcy są w stanie przywrócić wzrok w około osiemdziesięciu przypadkach, wykorzystując mniej lub bardziej skomplikowane i inwazyjne metody. Niemniej jednak w czasach Jezusa ludzkość nie posiadała dostępu do tak zaawansowanych technologii umożliwiających przywrócenie wzroku niewidomym. Ponadto Jezus przywracał wzrok niemal natychmiastowo, podczas gdy stosowane obecnie metody i procedury mogą trwać nawet kilka miesięcy. Istnieje więc kilka możliwych wytłumaczeń historii uzdrowienia niewidomych opisanych w Biblii. Po pierwsze, Jezus mógł dokonać cudu, który jednak nie mieści się w naukowym sposobie wyjaśnienia rzeczywistości. Bóg jest źródłem wszelkiej materii i energii. Dla Boga, Stwórcy ludzkości, byłoby bardzo łatwo dać swojemu Synowi moc do zmiany ciała człowieka na poziomie molekularnym, a nawet subatomowym, aby zapewnić prawidłowe funkcjonowanie całego ciała. Po drugie, historie te mogły zostać wymyślone przez autorów Ewangelii w celu przypisania Jezusowi cech nadnaturalnych i boskich możliwości. Uzdrowienie niewidomych mogło być metaforą oznaczającą ślepotę owych osób na Boga, zaś ich uleczenie mogło być ich nawróceniem. Po trzecie, uzdrowienie niewidomych przez Jezusa mogło przebiegać na mniejszą skalę niż opisano w Biblii, a jeden z biblijnych opisów mógłby stanowić tego potwierdzenie. Nad Jeziorem Galilejskim ułożono niewidomych i innych chorych u nóg Jezusa. Wielu uzdrowicieli naśladuje ten cud, lecząc ludzi ze słabego wzroku. Robią to kładąc ich na podłodze, co powoduje przesunięcie płynu wewnątrz gałki ocznej, chwilowo zmieniając ich kształt, co zwykle jest przyczyną słabego wzroku i często prowadzi to do krótkotrwałej poprawy widzenia. Efekt jednak bardzo szybko mija. Po czwarte, umysł jest bardzo potężnym narzędziem leczniczym. Gdyby Jezus mógł zmaksymalizować wykorzystanie lewej półkuli mózgu, mógłby leczyć choroby, które nie są w pełni organiczne lub poprawiać objawy choroby organicznej. Istnieje metoda medytacji lewej półkuli mózgu, która maksymalizuje jej wykorzystanie. Blokowane jest wówczas korzystanie z prawej, niespokojnej, negatywnej półkuli mózgu, która napędza całe ludzkie cierpienie i wiele chorób. Niemniej jednak, opis uleczenia niewidomego z Ewangelii Świętego Marka daje nam pewien dowód sugerujący, że faktycznie wydarzenie to miało miejsce. W dzisiejszych czasach ludzie są leczeni chirurgicznie z wrodzonej ślepoty. Stwierdzono, że nie rozpoznają oni od razu tego, co widzą. Na przykład nie są w stanie stwierdzić, że kształt jest trójkątem, po prostu patrząc na niego. Chyba że go dotkną lub policzą jego rogi.
Nauczenie się przetwarzania informacji wizualnych wymaga czasu. Uzdrowienie w Ewangelii Świętego Marka wyraźnie idzie w parze z tym zjawiskiem. Jezus najpierw leczy fizyczną niezdolność widzenia, ale człowiek, który najpierw jest w stanie widzieć, nie może odróżnić ludzi od drzew, chyba że zauważa, że poruszający się są przypuszczalnie ludźmi. Nigdy nie widział człowieka ani drzewa i nie może automatycznie wywnioskować, które to drzewo, a które człowiek. Tak więc drugi dotyk Jezusa daje mu możliwość łączenia wrażeń wzrokowych z innymi wrażeniami, których osiągnięcie w innym przypadku zajęłoby kilka dni, a nawet lat. Ewangelista opisał więc zjawisko, które współcześnie jest bardzo dobrze znane nauce. Czy więc możliwe jest, że Jezus dwa tysiące lat temu przywracał wzrok niewidomym? Czy był to przejaw jego mocy wpływania na organizm człowieka na poziomie molekularnym? Czy potwierdza to fakt, iż faktycznie był on Bogiem? A może historie te zostały tylko wymyślone przez późniejszych autorów, by nadać Jezusowi przymioty Zbawcy świata? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.